Witam z boxing kropka p l, Jan Błachowicz po K S W trzydzieści, witam.
Witam.
No nie walczyłeś tutaj, ale powiedz właśnie, jak ci się podobała gala, ponieważ no, mieliśmy wiele świetnych, świetnych pojedynków, a jako ty, były mistrz K S W, się do tego odniesiesz.
Bardzo mi się gala podobała, dużo emocji, fajne walki, także jestem zadowolony, że tutaj byłem dziś.
A która najbardziej y, ci się podobała, a która cię najbardziej zawiodła?
Gamera najbardziej mi się podobała, a no zawiodłem się troszeczkę Łukaszem Rajewskim ze względu na to, że to też mój kolega klubowy, no i niestety nie poszło tak, jak miał pójść.
Mhm. Y, powiedz mi, a jak twoim zdaniem rozwija się kategoria półciężka w K S W po, ty, po, twoim, po twoim odejściu, ponieważ no, kilka kontraktów się udało K S W pozyskać?
No, troszeczkę rozbudowali o tych zawodników z Polski, no ale beze mnie to już nie jest to samo.
<laughs> Nie to samo.
Wiadomo, ale nie, no zobaczymy, zobaczymy. No mam nadzieję, że w końcu dojdzie do tej walki o pas i, i ten pas będzie miał jakiś Polak.
jedenastego kwietnia U F C w Polsce, ty, ty, ty kontra Jimi Manuwa w K O Main Evencie. Jak czujesz się właśnie z tym, że to jest K O Main Event, a nie Main Event?
Więc już przed chwilą mówiłem, że dla mnie co to jest za walka, to jest jakby drugorzędna sprawa. Dla mnie najważniejsza jest sama walka i zwycięstwo tej walki, a czy ona jest pierwsza, czy ostatnia, to już jest jakby yy, mniej istotne. Ale fajnie byłoby być w main evencie, ale słuchaj, to jest moja druga walka, już jestem w co-main evencie, tak? Czyli i tak jestem mega doceniony ze strony U F C, a przyjdzie czas i na main event.
Na jakim etapie są twoje przygotowania do właśnie do starcia na U F C?
Co, tlen już zrobiłem, znaczy tlen się, no, bazę tlenową już bardzo dobrą zrobiłem, teraz jestem w okresie takiej siły wytrzymałościowej i dużo sparingów, które jeszcze nie są jakby na sto procent, ale zaczynają się robić coraz mocniej, no i, i, i dużo zadaniówek, tak? Już pod, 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 konkretnie pod, pod, właśnie pod Jimmy'ego. No na za niedługo już będzie wchodzić ten najcięższy okres właśnie sparingów i takiego dojeżdżania na maksa, no nie?
Jak, jak typujesz właśnie z, z główne starcie właśnie w U F C, Gabriel Gonzaga kontra Mirko Cro Cop dwa?
Albo Gonzaga K O w pierwszej rundzie, albo znowu, albo, a jeżeli przejdzie do drugiej rundy, to Mirko wygra albo na decyzję, albo też przez K O.
Tak jak, tak jak właśnie wcześniej powiedziałem, twoim rywalem będzie Jimi Manuwa, ale załóżmy, że wygrywasz to starcie. Kto byłby dla ciebie wy, wymarzonym rywalem? Bo wiadomo, na Jonesa troszeczkę jeszcze, jeszcze za wcześnie, ale po wygranej właśnie z Manuą, mi się zdaje, że podejdziesz trochę w tych rankingach o wiele, wiele wyżej.
Więc to nie wiem, ja o tym nie myślę. Skupiam się tylko na tej walce, a po, po wygranej, kogo mi U F C zaproponuje, to, to będę walczył.
Okej, dzięki. Z mojej strony to wszystko. Jeśli chcesz komuś podziękować, kogoś pozdrowić, to jest ta chwila, ten moment.
Dziękuję wszystkim, pozdrawiam wszystkich. Dzięki.
I powodzenia jedenastego kwietnia.